Hej, hej, witam was na naszym kanale, no to gramy.
No to gramy! Dzisiaj gramy w taką śmierdzącą grę, Monika, tak?
Tak.
Prawdopodobnie, bo to jest mister Stinky, czyli taki śmierdziuszek i on tu będzie nas przetrzymywał, tak?
Tak. Tak, i my jesteśmy w takiej szkole teraz i o, tu krzesło na ławce i on nam zadał taką pracę domową.
Chyba. Aha. I co, chyba tu musimy... Ile tej pracy domowej?
To ma chyba sto pięćdziesiąt kartek.
Aż tyle? Nie, to niemożliwe. My tyle, tyle tego nie odrobimy.
Okropne.
Musimy stąd wiać jak najszybciej.
Popatrzcie, i wkleił nas nasze zdjęcie jako y, taki duży noob.
Największy noob. O nie.
O nie, to niemiłe.
On jest nie, bardzo niemiły.
Dobra, czyli włączamy alarm porażowy.
Tak, włącz ten alarm.
Pożarowy. O nie, dobra, i uciekamy. Otworzyły się drzwi, ale fajne to.
Uciekamy. Dobra, uciekały się drzwi. Wszyscy uciekają. Spoko.
Okej, jesteśmy w szkółce.
Jesteśmy w szkole. Mamy nadzieję, że tutaj nikt nas nie, nie dogoni. I nikt nas w ogóle nie będzie gonił.
Też mam taką nadzieję.
Co tu jest porozlewane? O, zobacz, jest chyba on, Stinky.
Oj, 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 oj.
Uważaj na podłogę, uważaj na podłogę, bo może być... Yy, no, ona może być śliska.
Ja się boję go. Jest okropny. A on na to może wchodzić?
Nie wchodź na te zielone. On chyba tak.
Może.
I jemu się nic nie dzieje.
O nie.
Ty... Jak?
Co?
Widzimy przez jego paszczę teraz. Widzicie to? Goni nas coraz bliżej z tą linijką. Monika, szybko! Wow, ale fart. Zobacz, to są jakieś te co, ślady zielone.
O, dobra, tak udało się.
Ło, co on? Ło, przewrócił się.
O, przewrócił się. Aha, dobrze ci, dobrze ci.
Jaki zmęczył się chyba tym gonieniem. Zobaczcie, ten grubas taki, no.
Jeju. No.
Dobra, uciekamy, uciekamy przez te, przez te wentylacje, przez te kanały wentylacyjne.
Lecimy.
Uuu, tu uważaj, bo tu są jakieś ostre przedmioty, żeby się tutaj tylko nie nadziać.
Dobra, dobra. Nie. O nie.
Za późno odpowiedziałem. Monika, musisz się skoncentrować. Zawsze ci to powtarzam w różnych grach, żebyś się koncentrowała dobrze.
Dobra, dobra.
I tutaj tak samo. Pomyśl, popatrz i dopiero skacz.
O!
To idziemy dalej.
Ale okej. Hop, let's go. Tu. Dobra, jesteśmy.
Jaki straszny.
To jest on.
To jest ten gościo?
Tak, y.
Panie Stinky.
Czemu jest taki ogromny? Popatrzcie.
No, ale on tu chyba nic nam nie zrobi, tak? Bo on co on tutaj patrzy na nas, czy co?
Nie wiem, patrzę na nas, chyba nic nie robi.
Dobra, nie wiadomo, ale dobra, tędy i tak nie trzeba iść.
No, dobra, to lecimy tutaj i tutaj idziemy przez jakieś rury. Uuu, boję się, boję się, boję się. A! Ale patrzcie, co tam na dole się kręci.
Kręci się, no, takie wałki ponabijane.
Labirynt.
Wow, lepiej tam nie, w...
A, patrzcie, musimy pójść tu i pójść tu, żeby otworzyć te drzwi.
nie wpaść. Nic nie rozumiem, no ale dobra, idź Monika, jeżeli wiesz, o co chodzi, to idź otwórz drzwi.
Dobra. Tak, tak, tak.
Idź otwórz drzwi i zaraz tak, naciśnij ten przycisk.
Dobra, musimy o tu.
Uważaj, dobra, otwórz.
Jeden i tam drugi.
A, i ten drugi, dobra.
I dopiero się wtedy otworzą nam te drzwi.
Spoko, ale musisz chodzić po tych rurach uważnie, żeby nie wpaść właśnie na te, na te wałki tutaj na dole, co, co się kręcą.
No.
O, to by było niemiłe na pewno.
Okej, okay, jesteśmy, okej.
Dobra, drugi przycisk i...
To jest... Dobra, otworzyło się. Jest good.
Dobra, jest good, idziemy.
Tam.
Aha, dobra, otworzyło się rzeczywiście, no i idziemy teraz przez te drzwi.
Otworzyło się, tak.
Ciekawe, co za tymi drzwiami, prawda?
Ej no, a jak on wyskoczy, ale dobra.
O, a żeby nie było tam nic tylko strasznego.
Znajdź przycisk mocy.
Znajdź przycisk mocy dwa.
Czyli...
Dobra.
Aha, dobra, nie rozumiem, ale okej. Lecimy na górę. Co to jest? O, to jest bardzo często w grach.
Uuu!
Nie, to się tak omijać.
No właśnie, musisz uważać tutaj, żeby się o te czerwone lasery nie po...
Nie po, nie po, nie wiem co, ale żeby tu po prostu w nie nie wpaść.
Ech.
<laughs> Dobra, jest nieźle, bardzo dobrze to robisz.
Dobra, udało się.
I na podest, bardzo dobrze, świetnie, ładnie ci się to zrobi.
Dobra, jest. Okej, o książki. Oj, tam jest on.
Biblioteka!
On chce, żebyśmy się uczyli chyba.
A zobacz, on pozakładał w tych książkach takie pułapki, jakbyśmy weszli pewnie tutaj do środka, do tych książek.
Ej, ano, ej, dobra, poczekajcie, tam jest i tutaj. I tutaj jest coś sekretnego.
No.
Wejdźmy tutaj i zobaczmy, o co chodzi, okej?
No pewnie, ja lubię takie sekretne miejsca, dobra.
Może coś tutaj, ja też. <laughs> Dobra.
Tam jest znak zapytania, więc na pewno tu będzie ciekawie.
Co tam jest? Wow, jakaś zielona lawa, no.
Tam jest lawa, zielona lawa jakaś, obrzydliwa, dobra, tam nie wpadnijmy. Idźmy dalej.
Dobra, lecimy. Co tutaj mamy? Ło, tu jest taki podest, o nie, ja.
Jakieś łańcuchy. Wow, tam jest mnóstwo zielonej ławy pod, lawy pod spodem.
Ło! Tak, ale patrzcie, o tutaj, co nie?
Ale tu, dobra.
Dobra.
Wejdźmy. Mm.
O nie, po co my tu poszliśmy?
Oho, i teraz jest walka chyba z panem Stinky, z panem Śmierdziuchem. Dobra, mamy broń. Możesz do niego, do niego strzelać. Monika, tak, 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 strzelaj.
Strzelać, no. Dobra, ale... Ła! On!
A, on kapeluszem wali, zobacz, widzisz?
W nas kapeluszem. Ej, może się jeszcze cofnąć? O nie, po co my tu szliśmy?
No nie wiem właśnie.
<laughs> Ale dobra, okej, dobra, cofnęliśmy się chyba.
To co, idziesz tam czy nie? Nie idziesz, tak? Już, dobra, idziemy normalnie.
Nie wiem. Dobra, nie idę tam, dobra.
No to nie idź, jeżeli nie chcesz, no już tam.
Nie wiem, no może będzie taka potrzeba, żeby tam iść potem.
No właśnie, bo tu mamy coś zielonego wszędzie i to jest straszne.
Dobra. A, bo nie możemy po tych linach.
Niestety nie...
Musimy po tych deskach przechodzić, okej.
No właśnie, no właśnie, musimy uważać.
I dobra, o nie, znowu tu? Dobra, nie, ja chyba tam się wrócę. A nie, dobra.
Dobrze byłaś, no.
Gdzie idziemy? Wracamy się tam? Uff, no nie wiem.
No nie wiem, no próbuj, a może spróbuj pokonać go?
Dobra, spróbuję. Może coś otrzymamy wtedy, jakiś klucz, żeby móc tam gdzieś dalej pójść.
No właśnie. No to, to musi coś tu być.
Dobra, okej. Czyli let's go, lecimy. Dobra, już wiemy, co tam będzie się działo.
Wiemy, co nas czeka.
Tak.
No po prostu musimy walczyć i go pokonać, tego gościa.
Tak. O, dobra. Co tam?
On nie jest tutaj fajny, ale dobra, mamy broń i będziemy mogli do niego strzelać.
Patrzcie tu.
No tu jest jakieś porozwalane wszystko, jakieś, nie wiem, to on to chyba tak zrobił.
Tonął jakiś ten, co nie? Dobra, raz, dwa, trzy. Okej, i na niego.
Dobra, mocno, mocno strzelaj, tak, tak i skacz, bo on będzie zaraz rzucał tym kapeluszem, więc też musisz uważać. Świetnie. On tu już traci swoją moc. Widzimy tutaj na dole, na, na tej paseczku. Bardzo dobrze, dobrze, że uciekasz. O, uważaj, teraz kapeluszem do... rzuca. Dobra, świetnie. Skacz i strzelaj, skacz i strzelać. Bardzo ładnie, dobrze. Już prawie, prawie go mamy. Już połowa jego zniknęła. Monika, musisz bardzo dobrze strzelać. Świetnie w niego strzelasz. On już jest daleko. I już znowu kapeluszem rzuca, uważaj. Dobra. Nic tam się nie stało.
Wow, wow.
Biegniemy, biegniemy. Jego życia już jest bardzo mało.
Ale dobrze, dobrze nam idzie.
Bardzo dobrze nam idzie. Dobra.
Już ma tak bardzo malutko.
No, musisz uciekać. Teraz lewo.
Jest!
Dobra, jest! Pokonaliśmy go.
Dobra, udało się. Wow.
Wow, ale fart.
Dobra, nic nie otrzymaliśmy, ale wiecie, może coś, może coś potem będzie tego potrzeba, ale okej, lecimy. Ale w ogóle to nam został speed jakiś. Patrz.
Dostałaś speeda?
A bo to może do tamtego jest potrzebny speed.
A, do tamtego, właśnie, no. Dlatego biegnij, biegnij.
Nie wiem, dobra, lecimy, let's go tutaj.
Wow, ale szybko biegniesz.
No.
Dobra, spoko, tylko tu uważaj. Wow. Aha, i dobra, możesz tutaj skakać śmiało.
Czy mi się to uda wszystko przeskoczyć?
Świetnie.
Hop!
No, o, dobrze, ale ci się udało, no.
Ło!
Jeszcze jedno i jeszcze jedno.
Ło!
I teraz uciekamy przed tym.
Dobra, i to. I bierzemy kolejną broń. O nie!
Dobra, i znowu go, znowu chyba musimy z nim walczyć, tak?
Help! A czy musimy po prostu uciekać? Ja nie wiem, bo ja nie mam żadnej broni.
Larisa bibliotekarz, ale ta bibliotekarka jest naprawdę bardzo straszna.
Pomocy! A dobra, wzięłam broń!
Dobra, dawaj, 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 strzelaj w nią. Bo ona ma jeszcze bardzo dużo mocy i goni nas cały czas. Goni, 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 żeby tylko nas nie dogoniła, ale pięknie w nią strzelasz. Gdzie jest ta broń?
Ona, ej, nie mam już! Muszę jeszcze raz wziąć.
Nie masz już broni, skończyła się. Dobra, bierz tą broń. Świetnie! I odwracaj się, strzelaj do niej, bo ona już idzie z jakąś książką zaraz.
Nie.
Ale dobrze, że ona nie strzela do nas niczym, tylko po prostu ona szybko biega, ale...
No. Ale my mamy tego speeda i to pewnie do niej jest to potrzebne, prawda?
No właśnie, bo tak pewnie by się nie udało.
Wow! Dobra.
Yy...
Wow!
Wow, gdzie ona jest?
Gdzie ona, dobra, ale...
Dobra, już mało życia jej zostało. Szybko, szybko, strzelaj. Strzelaj, Monika, bierz tą broń. Aaa, pokonała nas! Pani bibliotekarka, będziemy musieli przeczytać wszystkie książki teraz z biblioteki.
O nie.
No nie.
Nie no, oby nie. Okej, dobra.
Ej, zobacz, zostało jej mało życia. Dobra, spoko, spoko.
Jest, zostało jej tyle, dobra. O nie, tylko że już nie mamy speeda, ale okej, jesteśmy daleko jej.
Bie...
Dobra, jest, udało się.
Dobra, pokonaliśmy. Ale farcior, zobaczcie, jaka ona jest straszna i wielka.
Git. Teraz co?
No dobra, zniknęła.
To.
A my?
Coś. Dobra, myślałam, że to już się nie otworzy.
Dobra, idziemy, otworzyło się.
Miałam takie, o nie.
Ale dobrze, dobrze.
Dobra.
Tutaj mamy strzałkę w lewo. Idziemy tędy.
Czyli lecimy tutaj ze strzałką. No i dobra. Musimy sobie obczaić. Aha, czyli ja nie mogę tam przeskoczyć, muszę układać sobie te belki.
Aha, musisz to po prostu sobie użyć, żeby, żeby przejść, tak?
To będzie troszkę trudne.
A może wiesz co?
Jedna.
Przechodź i zabieraj sobie tą, co, tą, co sobie położyłaś, co?
A no, ej, tylko czy ja mogę?
Tak kiedyś robiliśmy i to chyba było dobre.
Mogę, dobra. Tak.
O, widzisz, można wziąć i przekładać, żeby, żeby po prostu czasu nie tracić.
Tak.
No, spróbuj, dobra, świetnie.
Dobra. Ej, to jest dobry pomysł.
Idź tu. No, bierzesz i idziesz, możesz się jeszcze przy...
Nie, tam też trzeba było.
Aaaa!
Ja, bo tam był taki malutki odstęp.
No właśnie, wydawało się, że wystarczyło skoczyć, prawda?
No, ale dobra, no dobra, trudno, musimy jeszcze raz ją wziąć. Okej.
Dobra, bierz.
Okay. Klik, dobra, myślałam, że już nie mogę więcej wziąć. Się wystraszyłam, dobra.
Dobra, bierzemy i ustawiamy sobie. Bierzemy i ustawiamy. Cały czas przestawiamy w inne miejsce, tak żeby, żeby po prostu można było przejść.
Ło.
Teraz tutaj też Monika, tak, myślałaś, że przeskoczysz wtedy, ale nie.
Tak, okej, kolejna. Tutaj też.
Ale tu jest, widzisz, lina, więc no dobra, jakoś tam się uda. Spoko, dobrze jest.
Coś, okej, jest git, dobra, bierzemy.
I zabieramy z powrotem i idziemy dalej.
Bo ona mi tak zasłania, muszę sobie tak oddalić.
No rozumiem, dobra. O, coś tak na samej krawędzi to położyłaś, nie wiem.
O nie, nie, to nie wejdzie, nie wejdzie.
Nie, nie wejdzie, nie wejdzie. Jeszcze raz, troszkę dalej. No, połóż, dobra, i spoko jest. Możesz przejść, możesz przejść?
Dobra, jest gites.
Chyba tak.
O, bo myślałam, że się tak załamię tutaj coś i tak spadniemy.
Dobra, o, jak to? No ja tak samo, jak przejdziesz, to, to...
Tutaj wolę też położyć, to tak jak z tamtym. Niby tak mało miejsca, a...
Tak? No to jeżeli można, no to dobra, spoko, jeżeli można, to, to, to trzeba sobie ułatwić.
O, i potem będzie nam potrzebne.
Jak, jak najbardziej. Dobra, jesteśmy.
O, patrzcie, tutaj to tak zrobiłam.
No, jak to?
I lecimy. Nie wiem, czy tutaj to też będzie trzeba. Nie wiem, dobra.
No tutaj chyba raczej nie.
I zrobię sobie o tak, o.
Ale możesz tutaj zostawić, to zawsze przecież możemy po to wrócić ewentualnie.
Hop!
Chyba.
Dobra, niby tak, ale...
Ua! Co się stało?
O, bo spadnie, spadnie do lawy.
Dobra, tu, hop i zrobię tak i hop.
Nie, to chyba...
Okej. Nie wiem, zostawić ją?
No dobra, no nie wiem, no ale dobra. A może weź, no jak już jesteśmy tutaj, no to przecież możemy wziąć.
Dobra, wezmę przecież. A nie, bo już tutaj...
Dobra, weź.
A nie, dobra.
Nie możesz nacisnąć. Dobra, jedziemy na dół z tą rurą.
Nie, dobra, mogę.
Jejku, nie wiem, czy ktokolwiek wcześniej jechał z tą rurą tam na dół.
<laughs> Właśnie.
Ciekawe, czy w ogóle ona będzie tam przydatna. No, ale dobra, mamy ją.
Tak, to jest ważne, okej.
Ludzie jak będą widzieć nas tutaj, jak gramy, to będą się pewnie dziwili. Po co nam, po co, skąd wzięliście tą rurę?
Tak. Dobra, jak coś, to przecież możemy ją tutaj gdzieś zostawić, a potem po nią wrócić, jakby było trzeba. Ale nie wiem, bo ona, nie wiem, czy tutaj nie będzie... Patrzcie, a jak sobie na to położę, czy ja bym mogła po niej przejść?
No to spróbuj, to jest dobra myśl.
Ej, co, my rozwaliliśmy tą grę?
Patrzcie, rozwaliłaś grę, Monika.
Aha.
Świetnie, no dobra.
Co nie? Dobra.
Super, chodzimy teraz po rurkach, tylko żeby... Co tam pływa? A, patrzcie, tam jakiś truposz.
Jakiś... O nie, to jest ohydne, straszne.
Widzicie to? Straszne, ohydne. Dobra, żebyśmy nie zostali takim truposzem, tylko no...
Dobra. Tak! I dobra, ta rura może będzie potem potrzebna, naprawdę.
Musimy... Właśnie.
Okej, jak czegoś byśmy nie mogli przejść czy coś, także dobrze, że ją sobie zostawiliśmy.
Mm, dobrze, że wzięłaś. Monika idzie z rurą.
Okej, let's go. <laughs> To i tak ludzie się pewnie na mnie patrzą i takie, co?
<laughs> Co ona tu robi? Przecież to już dawno niepotrzebne.
Co ona robi? Co ona niesie?
Po co ona to niesie?
No właśnie.
No dobra.
Tutaj nam rura nie pomoże.
Uważaj. Tu rura na pewno nie pomoże, tylko trzeba uważać i przechodzić między takimi właśnie, mm, no nie wiem, wahadłami takimi.
Nie. Nie wiem, ja muszę tak...
A wow, dostałaś i rurę straciłaś, no.
O nie, i straciliśmy chyba tą rurę. Dobra, no niestety, ale to i tak było wiadomo, że kiedyś ją może nam odbiorą.
Słyszysz? No dobra. Aha, nie, nie, dobrze, dobrze, dobrze. Próbuj to przechodzić, omijać. Tak, te wahadełka, te wahadełka są bardzo niebezpieczne.
Dobra, poczekam. Hop. Rura i...
Tutaj jeżeli tylko zawadzisz, to od razu po prostu tracisz swoją moc, swoje życie.
No.
Dobra, przechodzimy, przechodzimy.
Nie!
Jak to?
O nie! Przecież ja nawet nie zawadziłam tak dużo. No niby wiecie, tylko troszeczkę i już po nas.
No właśnie. No właśnie, ona ma takie duże, ma te kolce, więc...
Nie, wolę się wrócić jeszcze, okej, i lecimy. O, myślałam.
Ale fartem, dobra, zbliż się jak najbliżej.
No poczekaj, o tak, o, okej, i lecimy, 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 lecimy.
O, o, skok było już, dobra, super, udało się.
Dobra, jest, udało się, udało się. Ołóweczki.
A tu co za ołówecz? Chyba będziemy musieli jeszcze raz.
O nie. Nie, nie, nie. Ej, patrzcie, my tak pływamy.
Tylko nie to. No tak, znowu, znowu przez te...
Nie. Ej, nie, patrz, o tutaj. W kamerę na, ty, na tą stronę.
A, nie z tej strony, dobra, spoko. Dobra.
Byśmy tam się wrócili.
Dobra, śmigamy po ołóweczkach, bo w końcu jesteśmy w szkole, więc tutaj wszystko to akcesoria są takie szkolne, porozrzucane.
Tak, tak. No właśnie, y, to taki pierwszy chyba taki szkolny akcent, no bo tam to jakieś takie, co nie?
Mhm.
O, i tutaj mamy też drabinkę z ołówków.
O, i tutaj nawet drabinka z ołówków, no. Ktoś to bardzo zmyślnie zrobił, no ale dobra, wchodzimy na górę i tu ktoś jest.
Dobra, let's go. O nie, o nie, co ja tam widzę? Nie, ja się boję.
I coś tu jest.
O, dobra, tu dostajemy speeda. Tak.
Dobra, i biegniemy, szybciutko.
Hop, i hop.
Raz, dwa, trzy i pokonujemy.
To on!
No, ale to on nas tutaj na szczęście nie goni, po prostu musimy...
Wow, wow, wow. Dobra, on nas nie goni. Ej, ale fajniejsze to by było, jakby on nas gonił.
No. Po prostu musimy jak najszybciej tutaj przebiec.
I pokonać ten parkour, dobra.
No. Okej, ołóweczki.
Bardzo dobrze ci się to udaje, masz duży...
Ten pan chyba bardzo lubi ołóweczki.
Chyba tak.
<laughs>
Wszystko układa właśnie z ołówków, nie? Cały ten parkour.
Dobra, otek. Czy to już jest koniec?
Dobra, już skończę. Naprawdę? Czyżbyśmy przeszli ten parkour?
Co? O, poczekajcie.
Ej, to on jest
Weź to trofeum. Nie, to chyba jeszcze nie jest koniec, ale nie wiem. Nie!
mega robot dziewięć tysięcy.
To...
Jaki wielki strach! Dobra, Monika, musisz go pokonać, musisz go pokonać, zobacz.
Nie, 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 nie! Ona mi kulkami rzuca w nas.
No to szybko teraz strzelaj w nie.
Co? Dobra, ja myślałam, my już się tak ucieszyliśmy, że już uciekliśmy, co nie?
Szybko, szybko, szybko. No właśnie, a on tutaj na nas czyhał.
Nie! Ona mi jakoś...
Dobra, dobra, ale już troszkę stracił.
I widzieliście, jak on skoczył?
No, widzimy, dobra.
Dobra, już ma pół tego y, żyćka. Nie, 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 nie. Okej, okej. O, nie rzucaj w nas tymi kulkami. Dobra, okej, let's go. Dobrze nam idzie jak na razie, bo on już ma...
No dobrze, dobrze, ale on jest straszny.
O nie, nie wiem, co się dzieje, jak on skacze.
Zobacz, jak on skacze, jak on, jak on ma, jak on ma wielką moc.
<laughs> No.
No ale dobra, już powoli traci tą moc i za chwilę jest całkiem możliwe, że pokonamy go.
Go. I czy nam się uda? Tak!
Tak! Super!
O!
Co, wstał jeszcze? Ostatnim... Co on to zrobił?
On jeszcze w nas rzucił tą... Jeszcze raz?
Jeszcze raz wszystko od nowa?
Bo on w nas rzucił jeszcze tą kulką ostatnią? Ej, ale patrzcie, bo go tu nie ma.
O nie, i od nowa? A, już go nie ma. No to dobra, czyli go pokonaliśmy, spoko.
Dobra, nie rozumiem, ale okej, mam to coś, dobra, schowamy to.
Ale straciliśmy w ostatnim tym.
A, czy ja to...
No dobra, spoko.
Dobra, nie rozumiem tego. Patrzcie, jak to, to już nie trzymamy, to yy, tracimy tak jakby speed, ale dobra.
Aha, no to dobra, biegnijmy szybciej.
Idziemy sobie z tym.
Jest samochodzik, żółty samochodzik.
O, jakiś samochodzik.
Wskakujemy do niego.
Oczywiście.
Jaki fajny.
Dobra, idź.
Idź, czyli jedź.
Chyba jedź.
Dobra.
O, patrzcie, mogę w nim chodzić. Ty, ty, ty.
No, no. A, a możesz sterować?
Tylko wolę nie skakać, bo to mnie wtedy tam zepnie.
Tam ktoś jest, tam ktoś jest, zobacz, spójrz.
To jestem ja.
A no właśnie, jak to?
No ja! No patrz, tu ja taka sama jak tam.
Ty tam jesteś? A no? A jak to możliwe?
Ej, nie wiem.
No dobra, podjeżdżamy tu i o, i o co tu będzie chodziło?
Nie mam pojęcia. To jestem... Nie, to już jest chyba ko... to już jest chyba koniec.
To już koniec gry?
Oby tak, oby tak, dobra, dobra, biorę to ze speedem.
No dobra, dobra, ale to dziwnie. A może będziesz musiała walczyć ze samą sobą, co?
Nie, no chyba...
Nie.
Tak, to już jest koniec. Zobaczcie, ja tutaj się już cieszę. Jeszcze w niego strzelimy.
Aha.
Tyn, tyn, tyn.
Uuu, dobra.
Uuu, no to super!
Super, ale fajne to.
Udało nam się przejść w tą...
No.
Dobra.
No dobra, kochani, no to dziękujemy wam bardzo, że oglądaliście dzisiejszy filmik. Klikajcie miniaturki, które teraz wam się pojawiają na ekranie. Oglądajcie inne filmiki na kanale. No to gramy!
No to gramy!
Tak jest, subskrybujcie nasz kanał. Do zobaczenia następnym razem.
Pa, pa!
Pa, pa!
Uuu.